Zostaje samców.
Nie miał dzioba. To wad można znaleźć. Nie ma.
Nie, bo ja miałem i takie, i takie.
Biznes kupić łatwo, gorzej sprzedać.
Sprzedać sam
Powiem ci tak, że, że trzysta sztuk gołębi. Nie ma.
Dała mało, bo do cholery nie ma. No ja patrzę.
siedemset tysięcy euro i, no. I te niski mówią. Ale ma i do lotu piłeczki. Idzie.
Mam i w domu samicę, cały lot chcę sprzedać.
Górnik to kopalni.
Dzień po trzech królów. Zajrzałem jedenastego, proszę pana, do domku, bo ja domki takie stawiam.